Przewozy dla pracowników do Grupy Azoty Zakłady Chemiczne Police. Spowodowane to było również moją decyzją, jak i również współpracą, bardzo dobrą współpracą z panem przewodniczącym Rady Miejskiej Andrzejem Rogowskim i z szefem S P P K panem Kazimierzem Trzcińskim.
No, Kazimierzem.
Może kilka słów powie pan Kazimierz Trzciński, jak to było i w tej chwili się, już nie ma żadnych zmartwień co do dowozu pracowników do zakładów chemicznych Police Grupa Azoty. Proszę bardzo.
O, sprawę załatwialiśmy w trybie, można powiedzieć, ekspresowym, ponieważ rano rozmawiałem z burmistrzem i z przewodniczącym Rady w piątek ubiegły. O godzinie jedenastej miałem spotkanie w zakładach chemicznych tutaj z udziałem głównego planisty. O godzinie jedenastej dogadaliśmy ramowe warunki dalszej współpracy. Umowa została przedłużona wczoraj w tempie, z tego co wiem, jak na zakłady chemiczne, w tempie ekspresowym. Udało się wszystko załatwić. Dogadaliśmy szczegóły, dogadaliśmy finanse, dogadaliśmy rozkłady jazdy. Powiadomione zostały, powiadomieni zostali pracownicy w zakładach chemicznych przez służby zakładowe. Także od pierwszego kwietnia dalej świadczymy usługi. Wprawdzie w trochę zmodyfikowanej wersji, ale z tego co wiem, te rozwiązania są optymalne i przyjęte zostały przez zakłady chemiczne.
Może proszę kilka, tak, kilka słów może.
Tak jest. No ja mogę potwierdzić, oczywiście mogę potwierdzić jak najbardziej. Informacje zostały przesłane do pracowników, są, ukazały się w intranecie, jest informacja dotycząca tego, jak wyglądają przejazdy, w jakich godzinach będą wyjeżdżały autobusy, są załączone mapki do tego, powywieszane są takie informacje na terenie spółki. Rozmowy, tak jak pan prezes czy pan burmistrz wspomniał, były naprawdę konkretne, treściwe, bardzo krótkotrwałe. Z podziękowaniem, myślę, że ja mogę w imieniu pracowników spokojnie podziękować panom za to, że, że dzisiaj spokojnie mogą jeździć do pracy, tak? Jest jeszcze okres, że tak powiem, przedletni, bo w okresie letnim wiadomo, że tam część pracowników przesiądzie się na rowery, natomiast dzisiaj zabezpieczeni są pracownicy po to, żeby mogli spokojnie dalej, dalej kontynuować jeździć, dojeżdżać do pracy, jeździć na terenie zakładu, bo to też jest bardzo ważna informacja, jeździć na terenie zakładów. W ekspresowym tempie zostały, jakby nie było żadnych sprzecznych, sprzecznych informacji na temat tego, jak będą wyglądały mapki, jak będą wyglądały trasy przejazdów. Wszystko było bardzo perfekcyjnie dograne ze strony zakładów chemicznych, jak i ze strony państwa.
Tak, dziękuję.
Także ja również dziękuję bardzo.
Tak, dziękuję również.
Dlaczego, dlaczego w pierwotnej wersji ta umowa, ona, ta umowa wygasała, została wypowiedziana? Jak to w ogóle się zaczęło?
Umowa w ogóle z zakładami jest bezterminowa.
Mhm.
Umowa została w miesiącu wrześniu wypowiedziana głównie i Państwo się z, z tym żeście też mieli okazję zapoznać, mieliśmy problemy z kierowcami. W tej chwili te problemy widać zresztą na linii sto siedem i na pozostałych liniach zostały jakby zniwelowane, udało się pewne rzeczy zoptymalizować.
Mhm.
I sytuacja uległa poprawie. W związku z tym mogliśmy też rozmawiać w dalszym ciągu z zakładami chemicznymi.
To kto finansuje te przewozy?
Zakłady chemiczne.
Zakład w całości?
Czyli to problem był po stronie S P P K, tak?
Tak, a w całości zakłady. Proszę?
To problem był po stronie S P P K, że wy nie byliście w stanie jakby kont...
Czy kwotowa
Chciałem potwierdzić również, że nasze wspólne działanie ma pozytywny akcent przed świętami, to jest najważniejsze. I dziękuję tu wszystkim, którzy przyczynili się do tego działania, aby przewozy były zabezpieczone naszych pracowników do Grupy Azoty Zakłady Chemiczne Police.
To ja, to ja jeszcze tylko do...
No to trzeba też powiedzieć, było kilka pod, pod, informacji, która się okazało, że prawdopodobnie nie będzie dojazdów autobusów, nie będą zabezpieczone te transporty dla pracowników.
To jeszcze...
No i
Pojawiło się kilkanaście, znaczy pojawi, nie, nie komunikatów, a kilkanaście e, telefonów z racji pełnienia mojej funkcji w zakładach chemicznych dostałem, otrzymałem kilkanaście, te, kilkanaście telefonów. Natomiast zadzwoniła pani prezes, poprosiła o rozmowę. E, Z panią prezes usiedliśmy natychmiast do rozmów. E, Poprosiliśmy pana burmistrza, pana prezesa, pana drugiego burmistrza o podjęcie współ, e, współpracy jakby i zabezpieczenia tych pracowników. No i to było efektem tego, tego piątkowego spotkania. Efektem było to, że po, po, że tak powiem, po weekendzie natychmiast spotkaliśmy się w grupie Azoty Zakłady Chemiczne Police w obecności zarządu spółki i doszliśmy do konsensusu, szybkiego konsensusu. Ale rzeczywiście pracownicy mieli, mieli dylemat, bo nie wiedzieli, w jaki sposób mogliby dojechać do, do pracy.
Nadrzędnym celem dla burmistrza Polic Władysława Diakuna jest zabezpieczenie interesu mieszkańców. Mieliśmy taką sytuację, że pojawiła się informacja o tym, że nasi mieszkańcy, którzy pracują w spółce, mogą mieć trudności z dojazdem, w związku z czym potwierdzam całej swojej osobie, że burmistrz Diakun naprawdę postawił wszystkich na nogi i powiedział, musimy tych ludzi dowieźć i został zabezpieczony interes mieszkańców. Chciałem też dodać, że pan burmistrz, w związku z tym, że trafiają do nas sygnały i chcę, żeby to wybrzmiało, że słyszymy i nad tym pracujemy dotyczące linii samorządowej, yy, będziemy pracowali nad tym, żeby kursy, które dojeżdżają na zakłady od strony Trzebieży po godzinie piątej rano, po godzinie trzynastej i po godzinie dwudziestej pierwszej, czyli na wszystkie trzy zmiany, yy, żeby zahaczały o zakład. Natomiast potrzebujemy chwili, dlatego że jest to obwarowane umową, którą mamy z wojewodą na dofinansowanie i to w tym roku jest aż umowa na trzysta czterdzieści jeden tysięcy kilometrów na łączną kwotę ponad trzech milionów złotych. Także pracujemy nad tym z panem wojewodą, z panem burmistrzem, żeby taką modyfikację wprowadzić. I jak tylko, jak tylko to wypracujemy, to poinformujemy mieszkańców, ale również zależy nam na tym, żeby wiedzieli, że, że o tym problemie też słyszeliśmy. Nad tym pierwszym, na który mieliśmy wpływ, pan burmistrz Władysław Diakun się pochylił, zabezpieczył interes mieszkańców, za co ja mu serdecznie dziękuję, bo też miałem dużo telefonów. Pracujemy nad linią samorządową, jak tylko nam się uda obwarowania prawne e, dopasować do naszej rzeczywistości, to te rozwiązania również wprowadzimy i to jest też deklaracja pana burmistrza, za co mu kolejny raz dziękuję.
dziękuję. No to cóż, dziękujemy bardzo, życzymy wesołych świąt i wszystkiego, do, wszystkiego dobrego i żeby praco-, przewozy pracownicze odbywały się tak dotychczas. Wszystkiego dobrego.